Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno. Trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Król buław. Wynik, odpowiedź, rada. Gwiazda. Na spodzie talii jest królowa kielichów. I to może być tło czytania. Królowa kielichów potrafi pokazać miłość. Miłość do narodu. I zrobi to w swoim stylu. Sedno, trójka kielichów. Prawdopodobnie pojawi się kontrowersja. Pod filmem napisz swój komentarz, swoje zdanie. Seks jest ważny dla związku. Związek, który jest zbudowany na romansie, gdzie zostały pominięte wartości duchowe przy budowaniu związku, jest byle jakim związkiem i automatycznie powstaje byle jaki seks. Związek, który jest zbudowany na dobrych fundamentach i na wartościach, jest czymś więcej. Para uprawia seks na wyższym poziomie, na wyższym poziomie emocjonalnym i duchowym. Przede wszystkim seks to jest intymność, a nie nocny trzepak na podwórku. Kiedy para uprawia seks, to buduje intymność i bliskość z sobą. Regularne zbliżenia podnoszą parze swoją pewność siebie. Para czuje się wobec siebie atrakcyjna. Zadowolenie z seksu powoduje, że w innych sferach jesteśmy bardziej wydajni, zadowoleni, zadowoleni z tego, co robimy. Seks to zdrowie. Seks poprawia naszą odporność i krążenie krwi. Prawdziwa miłość to jest taka, gdy mężczyzna wytrwa przy tobie, kiedy twój świat się wali, wali w gruzy i kiedy jesteś chora, czy masz słabszy dzień. Łatwo jest kogoś kochać, kiedy wszystko się układa i człowiek jest zdrowy.
Co wychodzi naprzeciw? Król buław. Osoba w królu buław może być mało tolerancyjna, egoistyczna, samolubna, kapryśna. Czyli jedno wielkie dorosłe dziecko. Do celu idzie z dużą determinacją. Często pokazuje się jako liczy grosik. On potrafi policzyć i zrobić to doskonale, perfekcyjnie. Tylko to liczenie wychodzi człowiekowi bokiem. Mieszkać i żyć z niedojrzałym mężczyzną jest dla kobiety dużym życiowym wyzwaniem. To jest bardzo trudny związek. Takie związki nie trwają długo. Niedojrzały opowiada dużo bajek. Również goni za fantazją, aby coś dla siebie uzyskać. A już na pewno nie jego kosztem. Wynik, odpowiedź, rada, gwiazda. Trzeba poznać samego siebie, samą siebie. Poznaj swój własny życiowy cel. Wyzwól się od oczekiwań innych. Trzeba wyjść do ludzi, nawiązać nowe znajomości, które odmienią dotychczasową sytuację. Poszukaj sobie partnera, z którym zbudujesz wspólne zaufanie do siebie. Nawiążesz porozumienie i zrozumienie. Tutaj są zawiedzione nadzieje i człowiek zatracił się nadziei, zatracił się w marzeniach o tym partnerze. Pojawiła się arogancja, pojawiła się wątpliwość oraz bezczelność osoby, na której nam zależy. Można powiedzieć, że z gwiazdą jest trudno żyć, ale gwiazda idzie za tradycją, za wartościami duchowymi. I to nie gwiazda jest problemem, tylko ty jesteś problemem. Trzeba odrzucić złą przeszłość, żale, tęsknoty, smutek. Trzeba osiągnąć satysfakcję emocjonalną. Satysfakcję emocjonalną poprzez miłość do samego siebie, samej siebie. Gwiazda kocha siebie, troszczy się o siebie, akceptuje taką, jaką jest. I nie potrzebuje udowadniać sobie i otoczeniu, ile jest warta. Ona doskonale wie, ile jest warta.
Ona nie musi się dowartości, dowartościowywać, bo ona zna swoją wartość. Gwiazda, zanim pozna dla siebie odpowiedniego partnera, to osiąga stan samotności, samotności z wyboru. I nie myl tego ze samotnością wewnętrzną, twoją wewnętrzną samotnością. Gwiazda akceptuje, że będzie sama. Kiedy ona zaakceptuje, że przez jakiś czas będzie sama i z tego tytułu będzie zadowolona, to do tej gwiazdy dołączy druga gwiazda. I tego Wam życzę. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot.